Tyrion. Hop, hop, hop. Tyrion. Zejdź, zejdź. Siad. Waruj, waruj. Obrót. Pięknie, proszę. Tyrion, siad. Łapa. Świetnie. Tyrion. Poproś, poproś, poproś. Super, siad, siad. Tyrion, zostań, zostań. Do mnie. Siad. Zostań. Tyrion. Do mnie. Siad. Waruj, waruj. Obrót. Obrót. Świetnie. Tyrion, waruj, waruj. Plecki. Tak. Tyrion. Zostaw, zostaw, zostaw. Proszę. Tyrion. Siad, siad. Zostaw, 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 zostaw. Proszę. Świetnie.